Siemanko widzowie, słuchajcie, jest taka sprawa, bo ja nagrywałam taki odcinek o moim usuniętym koncie i wtedy jeszcze można było wejść na ten profil i w ogóle tam wszystko sobie posprawdzać, prawda? Prawda. No i od jakiegoś dłuższego czasu właśnie to nie jest już możliwe. W sensie jak się klika na profil usuniętej osoby, to pojawia się taki błąd. W sumie nawet mogę Wam to zademonstrować. Wpiszmy sobie tutaj w artbookach, nie wiem, może moje stare konto, tak będzie najłatwiej i najprościej. Mamy tutaj kilka artbooków, kliknę sobie w jakiś jeden losowy. A no i w sumie tu mamy delete user. No ale tutaj jest taka mowistarka i to jestem ja. No, dokładnie tak. I teraz sobie w to kliknę i uwaga, uwaga, pojawia się profil i nagle bum, wystąpił błąd. I nie wiem, to jest chyba od początku tego roku, tak mi się jakoś wydaje, bo ja ten film chyba nagrywałam w tamtym roku, tak? Chyba gdzieś tak pod koniec roku 2019. Chociaż mogę się mylić, ale raczej nie wydaje mi się, żebym się myliła. A ostatnio Paweł pokazał mi, jak wejść na profil tego usuniętego konta. I dzisiaj chciałabym Wam to pokazać, więc może zajmiemy się tym, jak w sumie wejść na takie usunięte konto. Aby wejść na usunięte konto, musicie mieć jakieś dwa konta. Nie wiem, jedno może być główne, drugie może być poboczne. I ważne jest też to, żebyście mieli to drugie konto w znajomych. Oczywiście możecie to robić też z jakąś swoją koleżanką, kolegą, z kimś tam innym, nie wiem. Ale jeżeli robicie to sami, ja na przykład będę robiła to sama, to musicie mieć albo apkę MSP pobraną na telefon, albo posiadać na swoim komputerze jakiś emulator typu BlueStack, Nox albo Memu. Emulatory to są takie, wiecie, takie po prostu, no, aplikacja taka imitująca tableta na komputerze, jakoś tak. No i oczywiście na apce MSP musimy wejść na drugie konto. Weszłam sobie na apkę MSP w sumie na telefonie i pokażę Wam, co należy zrobić, aby znaleźć takie konto. Oczywiście musicie znaleźć albo jakiegoś artbooka, albo komentarze, no tak, dokładnie. Ja wejdę sobie w artbooki, bo wiem, jak nazywa się ten mój stary artbook. Dzięki za pozdro. Pisałam żabrożec, bo tak ten artbook się nazywał. Nie wiem dlaczego, nie pytajcie. No i tu jest jakiś mój stary artbook z takim Jankiem. Tutaj mamy komentarze, możemy sobie wejść na jakiś usunięty profil, bo tutaj też są jakieś delete user. I teraz tak, mogę sobie wejść albo na swoje konto, albo na konto Janka. I na swoje konto już kiedyś wchodziłam, nawet pokazywałam Wam to na filmie. W sumie tak jak wcześniej mówiłam, jakby co to link macie w opisie i w karcie. Więc możemy sobie wejść na profil Janka. Po prostu sobie klikamy w tą ikonkę. No i przenosi nas do profilu. Tutaj w aktywności w sumie tak nie ma za bardzo co patrzeć, bo tutaj nuda sama. Chociaż to jest ciekawe, bo tutaj są najpopularniejsze artbooki i to jest nawet fajne. A statusów i tak nie zobaczymy, bo to jest usunięte konto. A normalnie jak konto chyba nie jest usunięte albo jest usunięte tak w tym roku, to normalnie wszystkie statusy widać i te starsze, i sprzed roku, i sprzed kilku lat chyba nawet, nie wiem, ale no to jest taka ciekawostka. Tutaj również mamy filmy, najpopularniejsze filmy i tak dalej, ale najlepiej, żebyśmy przesunęli sobie w dół i tutaj mamy pokój, <laughs> więc wchodzimy sobie w pokój, dodaj animację swojej movie star. Dobra, ja nie wchodziłam chyba na pokój, czy nie wiem, o co chodzi. No i w momencie, jak weszliśmy do tego pokoju, to na przeglądarce na komputerze powinniśmy się pokazać na dole na pasku, ale jestem głupia <laughs> i za dużo mi to zajęło, więc może dam sobie grafa, oddam i powinnam być aktywna. Nie wiem, czy to tak działa, ale no zobaczymy zaraz. Wow, jestem dobra. Aha, i teraz tak, wyszła mi tutaj jakaś <laughs> laska, a u mnie na komputerze nie widać, żebym była gdziekolwiek, także superowo. Może to zrobię jeszcze raz, dzięki za grafa. Aha, tutaj się dodaje, bo że jestem głupia. Dobra, tajemnica jednak odkryta. Także to się uda. Boże, szukanie siebie to jest masakra. O, dobra. No i teraz możemy sobie do tego pokoju wejść. No i teraz z tego pokoju możemy sobie normalnie wejść na profil poprzez tą ikonkę obok Love it. Ogólnie nie wiem, czy to zauważyliście, ale jak się wejdzie do pokoju użytkownika o nazwie deleted user, to pokazuje się jego nazwa, jaką ta osoba miała przed usunięciem konta, więc to jest nawet spoko. Wejdziemy sobie na jego profil. Ja wiem, że można zobaczyć statusy, artbooki, looki, filmy przez telefon, ale na komputerze jednak jest trochę więcej tej możliwości. Można zobaczyć, kiedy ktoś założył konto, czego na telefonie nie ma, ile ma wyświetleń na profilu. Można nawet zobaczyć księgę, ale tu akurat nic nie ma. Możemy zobaczyć biografię i prawie nic tutaj nie widać, dobrze. Możemy także zobaczyć awardy kogoś, na przykład ile dana osoba wydała diamentów na grę, albo ile dni miała VIPa, jak i również głębiej możemy zajrzeć w szafę danego użytkownika, bo możemy oczywiście stworzyć looka i zobaczyć wszystkie ciuchy i w ogóle, nie? Więc to jest spoko. Nie wiem, czy to Wam się kiedyś przyda, ale no, to taka ciekawostka w sumie. Ja chciałam w ogóle wejść na konto Kobry, mojej kochanej Kobry, no ale niestety nie mogłam, bo wyskakiwał ten błąd, a teraz w sumie już tak normalnie mogę, więc Paweł, kocham Cię, dzięki, że mi to powiedziałeś. Jego kanał w ogóle również będzie w opisie, bo słodziak z niego. No i to by było na tyle. Teraz będziecie mogli sobie wchodzić na jakieś usunięte konta. Oczywiście jeśli będą w komentarzach, albo będziecie widzieli jakieś artbooki usuniętych kont, albo będziecie znać nazwę artbooka, albo może nawet i filmu, nie wiem. Jeszcze przypominam o wszystkich linkach w opisie, no i oki to pa!
By do księżyca jak Wolf był. H13 Baba Jaga. Tego hejtera życia pozbawia. Pociąga 13 do ryj. By do księżyca jak Wolf był. H13 Baba Jaga. Tego hejtera życia pozbawia. Pociąga 13 do ryj. By do księżyca jak Wolf był. H13 Baba Jaga. Tego hejtera życia pozbawia. Pociąga.